Czy zmarszczek da się uniknąć? Zdecydowanie nie. Ale dzięki domowej roboty kosmetykom pokażę Wam, jak proces starzenia się skóry można nieco opóźnić. Serum przeciwzmarszczkowe z naturalnych składników, które dla Was przygotowałam, jest znacznie bardziej skuteczne niż wszystkie eliksiry młodości dostępne w drogeriach. Do jego wykonania potrzebuję dwóch łyżek olejku lawendowego, który ma właściwości regenerujące, dwóch łyżek olejku arganowego, który spłyca zmarszczki, i dwóch łyżek oleju jojoba, który nawilża i odżywia skórę. Mieszam i przelewam do buteleczki. Na koniec wrzucam parę goździków, które spowalniają proces starzenia. Wstrząsam i niewielką ilość serum aplikuję na twarz. Wystarczy codziennie wieczorem wmasować kilka kropli w twarz, aby przez długi czas cieszyć się nieskazitelną, piękną cerą. Efekt liftingu bez skalpela? To możliwe. Wystarczy domowej roboty maseczka. Do miski wrzucam dwie łyżki twarożku, który ma działanie wygładzające, dwie łyżki oleju słonecznikowego, który świetnie nawilża skórę, i odrobina soku z pomarańczy, która zawiera witaminę C. Dzięki temu skóra będzie bardziej rozjaśniona i gładka. Wszystko mieszam i nakładam pędzelkiem na buzię na około dwadzieścia minut. Taka maseczka przywraca skórze jędrność i elastyczność i dodatkowo spłyca zmarszczki.